Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto z rabarbarem i kokosem. Potrzebować na ciasto będziemy 1,5 szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności 250, szczyptę soli, 1 jajko, pół szklanki cukru, 2 łyżki kwaśnej śmietany, łyżeczkę proszku do pieczenia i pół szklanki oleju. Olej możemy zastąpić stopionym masłem. 10 deko dodajemy stopionego masła i składniki ciasta dokładnie mieszamy. Na ciasto położymy rabarbar i do rabarbaru dołożymy 2 łyżki kisielu. W moim przypadku jest to kisiel o smaku truskawkowym, ale dowolny. Jeżeli lubimy bardzo słodkie ciasta, to należy dołożyć 3 łyżki cukru. Ja ograniczam cukier, więc dodaję do ciasta i do bezy. I tutaj mam 5 dużych białek, pół szklanki kokosu, 2 łyżki mąki ziemniaczanej i pół szklanki cukru. Ciasto już mam zarobione i wyłożę do formy. Formę 17 na 27 cm mam wyłożoną papierem do pieczenia. Tak, ciasto już mam przygotowane, a teraz ubijam białka ze szczyptą soli i cukrem na sztywno, a ciasto wykładam do formy. Ciasto już mam w formie wyłożone i teraz wierzch tego ciasta oprószę kakao. I na ciasto wyłożę przygotowany rabarbar. Rabarbaru miałam 40 deko. Opruszyłam kisielem. Rozprowadzam po całej powierzchni.
I do ubitej białek z cukrem dodaję kokos oraz mąkę ziemniaczaną. I całość mieszam. I wykładam na ciasto. Ciasto z rabarbarem będę piekła około 50 minut w 170 stopniach. Ja zawsze powtarzam, że musimy sprawdzić według własnego piecyka. Każdy ma inny piecyk, więc musimy temperaturę pieczenia i czas pieczenia dostosować do własnego piecyka. Ja piekę tyle, a jeżeli jest piecyk z termoobiegiem, ten czas jest inny. Każdy piecyk ma inne funkcje. Tak, ciasto mam już przygotowane i ciasto wędruje do piekarnika. Ciasto z rabarbarem i kokosem. I tak oto ciasto z rabarbarem i kokosem mamy gotowe. Wierzch posypię kokosem i ukroimy kawałeczek. Ciasto jest przestudzone, ale pozostawiamy ciasto do całkowitego ostudzenia. I tak wygląda ciasto z rabarbarem i kokosem w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto z rabarbarem i kokosem.